Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Dziś Państwu opowiem o Frankensteinie Ziobro. Brzmi dziwnie. Chodzi o to, że jak napisał Mariusz Gierej w kazaniu politycznym numer dwadzieścia dziewięć. Mariusz Gierej to jest dziennikarz, publicysta, rzecznik prasowy. Publikuje swoje teksty bardzo dobre, bardzo ciekawe. Jeżeli ktoś jest zainteresowany polityką taką bez zacietrzewienia, z obiektywnym spojrzeniem na wszystkie strony i oczywiście ze świadomością, czym był PiS i czym jest PiS, to Mariusz Gierej ma to u siebie na blogu. Zaraz Państwu przeczytam. Generalnie chodzi o to, że Zbigniew Ziobro uciekł z Polski przed systemem, który sam stworzył. Systemem, w którym podejrzany staje się winny i ma mniejsze szanse na obronę niż w jakichkolwiek innych systemach. Natomiast oczywiście powiem Państwu tak, niektórzy mówią, że przesądzamy o winie Ziobry. Tak, dlatego że dowody są publicznie znane i dlatego można o tym przesądzić. Szanowni Państwo, potężny gej Kaczyński, jak prezes PiS ogłupił pół Polski. Bardzo mocna książka, bardzo polecam. Polecam również książkę, którą napisaliśmy specjalnie dla Was, bardzo szybko. Jak PiS sfałszował wybory. Ta książka jest bardzo chwalona przez Was. Ona jest, powiem Państwu, takim prostym dowodem na to, że wybory były sfałszowane. Polecam. Pamiętajcie o naszych pismach. Historia na weekend, historia bez cenzury i historia ekspert. Wracam do kazania politycznego Mariusza Giereja. Szanowni Państwo, to jest tak. Fakt, że Zbigniew Ziobro nie wraca z Węgier, mówiąc, mówi więcej niż tysiąc konferencji prasowych. To nie tylko ucieczka od polityki czy opozycji, to ucieczka od własnego systemu, bo kto jak nie on najlepiej wie, jak skonstruował wymiar sprawiedliwości. Tak, by podejrzany był zawsze na przegranej pozycji, jeśli tylko nadzorujący tego zechcą. Własnoręcznie zbudował go asymetrycznie i pod siebie, jako ministra i prokuratora generalnego. Już wtedy byli jednak tacy, którzy ostrzegali, że to wszystko do niego wróci i może zostać użyte przeciwko niemu. Ziobro przez lata tworzył model państwa, w którym areszt tymczasowy stał się narzędziem polityki, a nie sprawiedliwości.
Po roku dwa tysiące szesnastym liczba aresztów wzrosła, czyli od momentu wzięcia przez niego władzy, o sześćdziesiąt procent. Ludzie latami gniją w celach bez wyroków, bez leczenia, bez prawa do paczki od rodziny. W więziennych kantynach można kupić cebulę i pastę do zębów, symbole systemu, który człowieka sprowadził do numeru depozytu. Połowa pieniędzy przekazywanych osadzonym przez bliskich jest zamrażana w żelaznej kasie, jakby wolność trzeba było wykupić. Te pieniądze wracają dopiero po wyjściu na wolność. Chorzy słyszą, leczyć można się na wolności, a wolność? Tę się odbierze lekką ręką, bo grozi wysoki wymiar kary. To wszystko zrobił Ziobro. Ja Państwu jeszcze dodam, to było tak, że jak on przyszedł do władzy, to było około dwóch, czterech tysięcy, nieco ponad cztery tysiące osób, które były w aresztach tymczasowych, to było około cztery tysiące sto do cztery tysiące czterystu. Kiedy oni oddawali władzę, tych osób w aresztach tymczasowych było około osiem tysięcy osiemset. Dodatkowo wzrosła gigantycznie liczba osób, która była przetrzymywana powyżej dwunastu miesięcy. I co to oznacza? W tym samym czasie nie zwiększyła się wykrywalność przestępstw i nie zwiększyła się liczba skazanych ludzi za przestępstwa. To jest mniej, troszeczkę mniej więcej to samo, ale chodzi o to, że te areszty były tylko i wyłącznie represją, którym, którą Ziobro chciał podporządkowywać sobie ludzi. To byli politycy i biznesmeni przede wszystkim, ale także osobiści wrogowie. Czasem było jedno z drugim. Wracam do kazania politycznego Mariusza Giereja. Ziobro nie chciał zlikwidować przesłanki zagrożenia wysokim wymiarem kary, ani obawy działania na niekorzyść postępowania, czyli matactwa. Brak precyzyjnych kryteriów powodował, że sądy z automatu przyznawały areszt po wniosku prokuratury, obawiając się wyłącznie na grożącej karze lub domniemanej obawie matactwa. Osoby z nałożonym aresztem tymczasowym często uznawano za winne wyłącznie z obawy o konsekwencje dla sądów, które areszty orzekały. Także w źle rozumianym interesie Skarbu Państwa, który musiałby wypłacać odszkodowania za bezprawne pozbawianie wolności. Można by wymieniać te nadużycia długo, ale co ważniejsze, w tym samym czasie przewlekłość postępowań nie uległa skróceniu, wręcz przeciwnie. A przecież to miało być efektem wszystkich tych reform dla obywateli. Zamiast skuteczności i sprawności Ziobro zbudował machinę strachu i kontroli, ręcznie sterował sądami, powoływał swoich prezesów, dyrektorów, konsultował politycznie wyroki. Umyka dziś komentatorom fakt, że kto jak nie on najlepiej rozumie, że wymiar sprawiedliwości ustawił tak, że jeżeli nadzorujący chcą, to podejrzany nie ma żadnych szans.
To najważniejsze oskarżenie wobec jego dokonań w Ministerstwie Sprawiedliwości. Gdyby było inaczej, stanąłby przed sądem bez wahania. Tymczasem swoim wahaniem, zachowaniem wystawia najgorszą możliwą ocenę własnym reformom wymiaru sprawiedliwości. Dziś na świat patrzy przez pryzmat metod i narzędzi, którą sam uży-, u-, stworzył i sam używał. Na dodatek mierzy żureka własną miarą. Uważa, że obecny minister będzie jak on. Mściwy, bezwzględny, wyposażony w supermoce, bo sam taki był. To nie jest dramat jednego człowieka, to diagnoza państwa, które przez lata uczyło się pogardy wobec słabszych, chorych, aresztowanych. Państwa, które wolało mieć władzę zamiast sprawiedliwości. Dziś, kiedy tamten system się sypie, jego twórca ucieka przed własnym lustrem i własnymi metodami. Ciekawi mnie, co na to Sasin Jacek. Mam do pana pytanie pisk kropka org kropka p l. Niewinny? Tak to było? Niewinni się nie mają e, za co, na, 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 na co mm, e, obrażać, tak? Znaczy nie mają się czego bać. Szanowni Państwo, na koniec prośba od autora, że jeżeli Państwu ten materiał się podobał, to wejdźcie na profil, jeżeli go macie na X do e, Mariusza Giereja i go podajcie, bo, bo warto. E, ja wam Państwu dodam jeszcze parę szczegółów odnośnie tego, co robi Ziobro. Ziobro po pierwsze wie, że jest winien. Jaka była różnica między Tomkiem Szwejgiertem, który siedział w więzieniu, między innymi przez Ziobrę, który pilnował tego, abyśmy byli inwigilowani? Jemu siłę dawało to, że był niewinny, że jest niewinny i że ludzie, którzy go oskarżają, łamią prawo. Ziobro tymczasem dokładnie wie, że jest winien, bo o co chodzi? Oni, jedyną linią obrony Ziobry jest to, że nie możecie mnie sądzić za defraudację Funduszu Sprawiedliwości, bo powiedziałem, że można go wydawać tak, jak się podoba. To jest mniej więcej przekaz Ziobry. Ziobro wydawał te pieniądze w taki sposób, aby jego kumple mieli jak największe szanse dostania e, pracy, pracy w postaci posła, czyli kupowali sobie pensję. Pensja poselska to jest siedemnaście i pół tysiąca, drugie tyle się dostaje na prowadzenie biura, pi razy oko i te pieniądze były do kupienia dzięki Funduszowi Sprawiedliwości. Dlaczego w roku dwa tysiące dziewiętnastym Jarosław Kaczyński napisał do niego list: Ziobro, Zbyszku, weź tych swoich ludzi i proszę przestań po prostu defraudować kasę. Dlaczego i kupować sobie głosy wyborców? Dlatego, że ludzie, którzy byli na tych samych listach Prawa i Sprawiedliwości, ganiali do Jarosława i mówili: zrób coś, bo oni kupują sobie wyniki wyborów. Tego nie wolno robić. W ogóle zmiana tych przepisów była to, że szanowni Państwo, nie wiem, uchwali się, że można kogoś zamordować, nie czyni tego legalnym. Oni tego nie zrobili.
Weźmy na przykład sprawę księdza Olszewskiego i Fundacji Profeto. Ustawiono przetarg. Tego nie wolno było robić. E, powiedziano temu księdzu znacznie, znacznie wcześniej, żeby kupił ziemię pod e, ośrodek, e, gdzie, który miał powstać e, dopiero po przetargu, którego on jeszcze nie wygrał. Dodatkowo on już wcześniej opowiadał ludziom, że ten przetarg będzie, że on go wygra i będzie robota. Był na tyle nieostrożny. Ziobro zaprzeczał, że się z nim zna, potem się okazało, że spotkał się z nim ponad trzydzieści razy. Brat księdza dostał fuchę w Aliorze. Wszystko to wiemy dzięki Tomaszowi Mrazowi, dyrektorowi, który ich nagrał, który był częścią tego systemu, który dostał dziś małego świadka koronnego. W mojej ocenie za mało, dlatego że powinien dostać pełne, pełną rezygnację, pełną abolicję, dlatego że dyrektor Mraz, nawet gdyby chciał za rządów PiSu gdzieś do kogoś pójść i powiedzieć, że jest częścią grupy przestępczej i chce z niej wyjść, to nie miał do kogo, ponieważ mafia PiS była wszędzie. Ta ucieczka Ziobry przed potworem, którego sam stworzył, jest, szanowni państwo, symptomatyczna. Nigdzie nie powinno być tak, że ludzie, którzy po raz pierwszy popełniają przestępstwa i rzekomo są oskarżeni, nawet nie wiemy, czy je popełniali, od razu trafiają do zakratki. Tylko w wypadku Ziobry ma to głębokie uzasadnienie. Dlaczego? Dlatego, że Ziobro zastrasza sędziów, zastrasza prokuratorów, e, tych, którzy są w tej chwili po właściwej e, stronie mocy. On mówi im, że my wrócimy i wsadzimy was do więzienia. On ma też dostęp do kwitów, do haków, do nielegalnej inwigilacji. Jego prawa ręka, Bogdan Święczkowski, nadzorował postępowanie wobec Romana Giertycha. Nielegalnie skopiowali wszystkie materiały z jego Pegasusa i następnie te materiały wylądowały w telewizji Republika. Ja sam byłem szantażowany takimi materiałami, tego grożono mi na Iksie, że moje rozmowy zostaną opublikowane. Szanowni Państwo, to co robi Ziobro, to jest po prostu panika. Zobaczcie, ile zrobił jeden Waldemar Żurek. Teraz sobie wyobraźcie, że służbami nie dowodziłby Tomasz Siemoniak, który chowa Pegasusy. Polecam dziś materiał na naszych kulisach polityki. Tam Państwo możecie zobaczyć trzy nowe Pegasusy. Norman Davies, historyk, człowiek, który wiele dobrego zrobił dla Polski, został spegasusowany. Justyna Dobrosz-Oracz, dziennikarka, teraz także czołowa, która mocno znalazła PiS za skóry, weszli tam, żeby sprawdzać, czy można jej zrobić krzywdę.
E, zebrać jakieś informacje kompromitujące. Jak to mówił last but not least, Edward Miszczak, dyrektor programowy T V N-u, człowiek, który odpowiadał za kształt jednej z największych, za antenę największych telewizji. Do niego wjechali tylko po to, aby zdobyć coś, co mogłoby go skompromitować albo czym można byłoby go szantażować. Tym jest właśnie PiS. Te wszystkie rzeczy, o tych wszystkich rzeczach wiedział Ziobro. Ja to wiem, dlatego że Ziobro się podpisywał pod moimi zleceniami na Pegasusa. Jest, szanowni państwo, ponad dwa lata od e, wyborów, a nadal służby, e, którymi kieruje Tomasz Siemoniak, w których jest od groma ludzi związanych z PiS-em, e, prześladują mnie i Tomka Szwejgierta, inwigilują nas, próbują e, doprowadzić do tego, żebyśmy nie mogli ujawniać rzeczy, które są im nie na rękę. Szanowni Państwo, jeszcze raz, jak PiS sfałszował wybory? Tu macie po prostu czarno na białym mechanikę fałszerstwa. Polecam Wam również e, Więźnia C B A. To jest nasza pierwsza, znaczy druga książka, e, która odniosła naprawdę spory sukces. E, I szanowni Państwo, e, przypomnę o książce mojego syna, Paweł Piński, Niezwykłe historie. Książka jest do nabycia na stronie hognot kropka p l i na ulicy Puławskiej jedenaście z jego podpisem, a ja Państwu mówię do zobaczenia. Słuchajcie, jeżeli oglądacie ten kanał po raz pierwszy, to jest ten tak zwany trochę mniejszy kanał, to nasz zostawcie suba, żeby doszlusował do tych pierwszych, bo będziemy niedługo ich potrzebować, bo robimy z Tomkiem taką większą po prostu redakcję, będziemy się z Państwem dzielić informacjami. Do zobaczenia.